Próba nauki yy, na rolkach dzień.
To już coś tam jeździć na tych rolkach.
Dzień setny. No ale jak długo nie jeździliśmy, tak?
No bo brzydka pogoda była, było zimno.
No, było bardzo zimno i było smutno, szaro. Rzekłabym, że pizgało. O, nawet się zrymowało. No.
Nie czujesz.
Nie czuję, że rymuję. Ju. No, piękna niedziela. Oby takie były już tylko i bardziej gorące, żeby można było jechać nad jeziorko. Um, możemy pograć w badmintona. Tak. Na razie jeden strój kąpielowy, drugi się właśnie pierze. Yy, I tu jeszcze mam ubrania, które chcę spakować. I piżamka. I klapki. A, i spodenki. Ogólnie biorę dwie pary spodenek, jedną sukienkę, spódnicę i koszulki. Eee, I tu mam na plażę po prostu będę, jak będziemy szli na plażę, to będę po prostu zakładała właśnie to. Zastanawiam się, czy wzię- wziąć tą, czy nie, ale z drugiej strony ona ma taki fajny kolor. Będzie fajnie wyglądało na tle niebieskiej wody, nie? Trudne rzeczy. Nie lubię pakować się. E, pakuję się do tego plecaka, bo on jest miękki i mam nadzieję, że jak coś, to e, się spakuje. E, no i jeszcze mamy całe szczęście, że mamy walizkę. Także dużo rzeczy do walizki pójdzie. Znaczy pójdzie. Kosmetyki głównie pójdą do, do walizki. O, tak. Kosmetyki pójdą do walizki i e, biorę na zmianę po prostu jedne e, klapki. Będę miała adidasy na nogach, klapki do tego, do plecaka, do walizki, a tu mam takie klapki, wiecie, basenowe pod prysznic. No i zastanawiam się, czy brać buty do wody, czy też nie. Chociaż nie wiem, jak to zmieścimy.
Jeszcze mam sporo miejsca, także tutaj jakaś y, część kosmetyków przyjdzie moich. Y, tego nie biorę. Zapadła decyzja, że nie biorę. Chyba że w walizce będzie więcej miejsca, ale wątpię. Ach, tego nie lubię, pakowania. No, sama nie wiem, co mam zrobić z tymi paletkami. Ta mnie ostatnio nawkurzałam się na nią, bo mi zrobiła mocne plamy. Dobra, nie ma sentymentów, wyrzucamy. Ta natomiast jest fajna, znaczy fajne ma te dwa cienie. Reszta słaba. Jeszcze ją zostawię. Pędzel? Tu mam resztkę błyszczyka, muszę go wykorzystać. Tak zrobię jakieś eksperymentalne jedzenie.
No, trochę też.
Nie wiem w ogóle, co o tym sądzić.
Byłem makaron pełnoziarnisty, jakby tutaj był, to by było lepiej.
Byłoby lepiej, oczywiście, że byłoby lepiej, bo ja powinnam jeść, Bartek, zdrowiej.
Musimy, musimy kupić makaron, makaron pełnoziarnisty, dlatego nie jest zrobiony.
Wiesz o tym, że powinnam jeść zdrowiej. Pan doktor powiedział, że muszę jeść zdrowo. Muszę się odżywiać zdrowo. Wysoko, wysoko, Boże Święty, błonnikowa dieta i co wysokobłonnikowa i przeciwzapalna. To są dwie rzeczy, które powinnam zastosować w swojej diecie.
Czyli nie smażymy.
A, i jeszcze wiesz, co mi powiedział? Nie wiem, czy ci to powiedziałam, że mi to powiedział pan doktor. Mówiłam to panu y, szefowi mojemu, że kazał mi odtłuścić brzuch.
Lekarz?
No. Także muszę zrzucić tłuszcz z brzucha. To jest cholernie trudne i to wszyscy wiedzą o tym. Że kobietom w ogóle jest bardzo trudno zrzucić tłuszcz z brzucha.
Ogółem to chłopom się kurde nadwyżka kaloryczna osadza w brzuchu. Odkłada w brzuchu.
No ale kobietom jest ciężko też zgubić brzuch.
Kobietom w tyłku się odkłada.
W biodrach. Tak nie.
Weronisia.
A, będziemy teraz oglądać Weronisię, naszą ulubioną youtuberkę. Jest teraz niedaleko nas, tak naprawdę. Znaczy niedaleko, no, ze sto kilometrów od nas.
sto kilometrów.
sto dwadzieścia chyba jest do niej od nas.
Ale w ładnym miejscu. Ogólnie można byłoby tam jechać do jezioro pochodzić. W okolicach. Tam nigdy nie byliśmy. A w ogóle my na Mazurach, my mamy do Mazur do blisko, bo my nie jesteśmy na Mazurach. Ale jesteśmy w województwie warmińsko-mazurskim. Byliśmy tylko raz.
Na Mazurach?
Mhm. W Giżycku. Byliśmy tam tylko i wyłącznie dlatego, że byliśmy na stand-upach.
Hmm. I ława prawie jak Mazury.
Hmm. Ale to nie są Mazury. Kurwa, Partęczyny też jak Mazury.
No, i o chuj chodzi.
No. A to nie są Mazury. Na Warmii jesteśmy często, bo Olsztyn to Warmia. O, dobra. Odpalaj Weronisia. Dobra, jestem w trakcie sprzątania jeszcze tej mojej toaletki i mam tutaj takie pojedyncze cienie i powiem Wam szczerze, że rzadko używam tych pojedynczych cieni. Ale dobra, mam jeszcze taki soczek, Bartek tutaj zrobił, to jest sok pomarańczowy z żelatynką. Mm. Czy mi to smakuje? No nie do końca. Piję to dlatego, że wmusza to we mnie Bartek. Wiem, że to oglądasz. Sorry Bartek, ale mi to nie smakuje. To po pierwsze, a po drugie, słuchajcie, no powiem Wam szczerze, że no żelatyna jest dobra, wiecie, na zmarszczki w ogóle, na ciało i tak dalej, kości. No więc no piję, no. Mam tu już, słuchajcie, przygotowane kosmetyki, które na pewno zabieram ze sobą na wyjazd. Słuchajcie, do wyjazdu są trzy tygodnie, ja o tym wiem, ale ja bardzo nie lubię się pakować na ostatnią minutę. Ja po prostu muszę mieć to, wiecie, kilka dni wcześniej, no teraz są trzy tygodnie, ale po prostu no muszę sobie to rozłożyć w taki sposób, bo no bo tak. I powiem Wam tak, mam taką fajną kosmetyczkę przezroczystą, w którą tutaj wrzucę sobie płyny. Między innymi na przykład dezynfekcję do stóp i obuwia, taki grzybobójczy preparat. Używałam go po prostu też we Włoszech, wiecie, zło nie śpi, na pewno to ze mną pojedzie. Przepraszam. Mam tu taki spray do włosów, też kupiłam sobie taki fancy, fancy i właśnie to jest ten mój problem, że na przykład na takich wakacjach właśnie zagranicznych i problemem moim jest to, że ja właśnie w ogóle nie dbam o włosy i wiecie, a jak jest słońce i słona woda, to te włosy dostają dziesięć razy bardziej po tyłku, nie? Więc naprawdę <laughs> powiem Wam, że muszę, muszę po prostu, muszę zadbać o włosy. Eyeliner mam taki o fioletowy z Eveline, wezmę sobie go z tego względu, że Nigdy nie brałam, ale może się pomaluję i to chyba mogę zaliczyć jako płynny, więc wrzucam to do tej przezroczystej kosmetyczki. Znaczy ta kosmetyczka i tak pójdzie raczej do tego, albo do Bartka bagażu, albo do walizki. No i coś tu jeszcze miałam wrzucić od razu, kolorowe, no tusz. I słuchajcie, stwierdziłam, że wezmę ten wodoodporny tusz z Rimmela na wakacje i dzięki temu przetestujemy go sobie w morzu, o ile będę w stanie do tego morza wejść, bo y, może być dosyć chłodno. No dobra, słuchajcie, i teraz tak, jeszcze jest trudny problem. Trudny problem jest, słuchajcie, z czym? Nie wiem, z czym jest trudny problem, ja nie pamiętam, co miałam powiedzieć. Widzicie? Mój mózg po prostu nie funkcjonuje. Biorę sobie ten podkład od Lirene Vitamin C Glow. E, powiem Wam, że to jest super rozświetlający podkład. Bardzo fajny jest ten podkład i ten podkład sobie właśnie e, biorę. Jeszcze biorę też korektor. Mam teraz dwa korektory, moi drodzy. Właśnie takie ciemniejsze. Ale... Ej, a dzisiaj są w ogóle wybory. Byliście zagłosować? Głosowaliście czy nie głosowaliście? Ja byłam zagłosować już przed obiadem. Już mówię, ale ja powiem Wam szczerze, że nie wiedziałam, na kogo głosować. Naprawdę nie wiedziałam. Wydaje mi się, że wybrałam mniejsze zło. Znaczy według mnie oczywiście. No ale nie wiem. Uuu, wiecie co? <laughs> Chyba wezmę ten korektor. Tak, wezmę ten korektor, to jest korektor Znam. Też go sobie tu już spakuję w kosmetyczkę, bo po prostu tutaj będę pakować takie, wiecie, te płynne rzeczy, żeby, bo w Warszawie na lotnisku Chopina chyba trzeba wyciągać to jeszcze, bo na przykład jak wracałyśmy z Bolonii, nie trzeba było wyciągać, w ogóle nic nie trzeba było wyciągać, nie trzeba nawet otwierać plecaka, także to było mega fajne. No ale pewnie w Warszawie trzeba będzie, o jest, sorry. Więc yy, tak, sobie tutaj pakuję rzeczy. Krem pod oczy. Na co dzień używam tego teraz, Tołpa Pure Trends, więc tego używam, więc to zostanie i powiem Wam, że... Co Wam powiem? No, nie wiem, co zrobić z tymi, tymi, tymi pigmentami, bo ogólnie dwa pigmenty mam, słuchajcie, bardzo rozsypane i one w ogóle źle się nakładają, więc to są w ogóle bardzo fajne kolory. trzysta dwa Pleasure i dziewięćset pięćdziesiąt osiem Crown z Hean, pojedyncze. One są naprawdę mega fajne i Tylko wiecie co? Z drugiej strony sobie myślę, że mam ten Choco Glamour i wydaje mi się, że zostawię sobie po prostu ten, a tych dwóch się pozbędę. Właśnie w ramach takiej, wiecie, jak to się nazywa? W ramach, o Boże, czyszczenia toaletki. O, tu mam taki cień z Kobo i mocno go mam już zużyty. Zostawiam go, bo po prostu on jest idealny właśnie w załamanie powieki, także go zostawiam. No i tutaj mam problem, bo na przykład ten cień wygląda bardzo ładnie, ale tu w opakowaniu, ale on na powiece tak nie wygląda. E, tu natomiast mam taki o, syr-, syreni, proszę bardzo, i on też tak nie wygląda. I tu mam flamingo i się zastanawiam właśnie, czy tego sobie nie wziąć na urlop. Tylko właśnie to jest to, że one nie są takie fajne, jak się już je rozetrze. Nie wiem, czy to widać. Ale z drugiej strony takie fajne na wakacje, nie? Może być. To ja chyba sobie wezmę ten właśnie yy, na wakacje. Tak myślę. Tak myślę. Tak myślę i tak zrobię. On się tak fajnie mieni, będzie fajnie wyglądał na powiekach, więc ten cień będzie ze mną już jechał na wakacje. A z tymi cieniami, no ten to w ogóle jest taki... O. No zostawię te cienie, bo to są takie cienie, wiecie co, imprezowe, y, takie jakby ala sylwestrowe. Oczywiście, że my na Sylwestra nigdzie nie chodzimy, ale nie zajmują one dużo miejsca tak naprawdę, więc sobie je zostawię. Tak. I te cienie są już bardzo, bardzo stare, bo ja je mam jeszcze z czasów, jak pracowałam w Gopsie. A w Gopsie nie pracuję już sześć lat. Nie, pięć lat nie pracuję, tak? No, od stycznia dwa tysiące dwudziestego. Więc pięć i pół roku nie pracuję w Gopsie i ja jeszcze je mam, a ja je kupowałam jeszcze jak moja koleżanka Marta pracowała. Marta, kiedy ty pracowałaś? Do kiedy ty pracowałaś, Marta? Nie pamiętam, do kiedy Marta pracowała. W każdym razie te dwa cienie idą już do tak zwanego denka. Tu mam znowu taki cień z Bell i on nie jest aż taki stary, ale on jest bardzo ładny. I wiecie co? Ja muszę po prostu zacząć go znowu używać. Zdecydowanie. Powiem Wam, że tu kosmetyków mi tutaj troszeczkę ubywa i się cieszę. Yy... Niedziela wieczór, godzina dziewiętnasta dziesięć. Jest tak przyjemnie. Nie ma słońca, jest lekko zachmurzone niebo, tak jak widzicie, ale jest naprawdę bardzo przyjemnie. Idę sobie na spacerek. Kręci mnie w nosie okrutnie, ale stwierdziłam, że nie chciało mi się, ale mówię, dobra, idę na krótki spacerek. Także trzymajcie kciuki, żebym dała radę. A nie chce mi się.
Miałam zrobić krótki spacer, ale jednak wyszedł nie taki krótki. W ogóle słuchajcie, mam ubraną taką koszulkę, którą kupiłam sobie w Primarku w Łodzi, jak jeszcze studiowałam. I powiem wam, że ona jest tak beznadziejna, bo się tutaj tak rozciągnęła strasznie. Także ogólnie czeka mnie po wakacjach. W ogóle to w tym roku już sobie to obiecałam, że po wakacjach robię taką czystkę. I nie zrobiłam tej czystki, słuchajcie. Mam te koszulki, które są już złachane cały czas. Ale w tym roku to już nie ma bata. Robię czyszczenie szafy po lecie, takie konkretne. Nawet teraz, wiecie co, jak się pakowałam, pakowałam, przygotowałam sobie te ubrania na te moje urlopy, to zauważyłam, że już niektóre rzeczy rzeczywiście trzeba będzie wyrzucić też. Nie ma to jak w łóżeczku, moją nową, z moją nową pidżamką, takie oła, koteczki. No, bardzo fajna, bardzo wygodna, także idziemy zaraz z śpiulki, a jest godzina dwudziesta pierwsza. Ale jeszcze tutaj mam takie pytanka, odpowiem sobie na nie. Tam widzicie już walizeczka przygotowana, tu ubrania na jutro przygotowane. Ach, widzimy się jutro. Mamy poniedziałek i wyszłam na spacer, ale dzisiaj jest, słuchajcie, zdecydowanie chłodniej niż wczoraj. I przez to, że jest chłodniej niż wczoraj, nie ma w ogóle ludzi. Naprawdę na ścieżce jest pusto. Idzie się bardzo przyjemnie dzięki temu, bo jest po prostu pełno, bo jest po prostu puściutko. Słońce jest taką jakby mgłą i ono tak delikatnie grzeje, ale jest taki chłodek wyczuwalny. Wiecie, tutaj na przykład w miejscu, gdzie ja mieszkam, to jesteśmy otoczeni trochę rzeką, rzekami. E, są takie trochę podmokłe tereny, wiecie, takie... Znaczy to nie jest tak, że są jakieś bagna, no ale ta wilgoć jest jednak wyczuwalna. Powiem Wam, że dzisiejszy dzień w pracy był bardzo męczący. Ogólnie czuję takie bardzo duże zmęczenie. E, Nie wiem, wiecie, to ogólnie wyczekiwanie na urlop jest cholernie męczące, bo mam z tyłu głowy to, że mam bardzo dużo pracy, bardzo dużo. I jeszcze dałam ciała z jedną rzeczą. Nie jestem z siebie zadowolona, ale z drugiej strony, kuźwa, nie wiedziałam. No, nie jestem alfą i omegą, żeby wszystko wiedzieć. E, tym bardziej, że nigdy nie robiłam takich rzeczy, wiecie. No, słabo, słabo, oczywiście, że słabo. Rzekłabym wręcz, że innego słowa bym tu użyła. I myślę, że przez to miałam bardzo złą e, noc. Bardzo źle spałam. Bardzo źle się czułam rano. Powiem wam, że był to chyba jeden z takich pierwszych od powrotu z Włoch e, poranków, gdzie naprawdę musiałam powstrzymywać wymioty i płacz. Ciężki dzień, ciężki, w ogóle ciężka bardzo noc. E, no co, mamy nowego prezydenta. To jest też kolejna sprawa z ciekawostek. Wszyscy o tym wiemy oczywiście, ale ja tak muszę poinformować, jakby ktoś nie wiedział. Yy, dla mnie, szczerze, mi to lot to tak naprawdę. Czy ten, czy ten. Doesn't matter. No ale dobra. Uff, widzicie, idę i gadam i jestem najedzona, więc się zmęczyłam dziesięć razy bardziej. Yy, no dobra, dziękuję wam bardzo za oglądanie tego vloga o wszystkim i o niczym. I widzimy się w następnych odcinkach. Na razie.